Everyday Heroes.
Napad kończy się śmiercią ojca i napastnika. Mężczyzna z Houston został zabity po tym, jak zabrał swoją córkę i żonę na lody w niedzielne popołudnie. Erasmo Alaniz i jego żona Deana Precella zatrzymali się właśnie na parkingu, kiedy na tylne siedzenie samochodu wskoczył mężczyzna, przyłożył broń do głowy kobiety i zażądał pieniędzy. Jednak podczas wyciągania pieniędzy Alaniz wyciągnął też swoją broń i strzelił w napastnika, który w tym samym czasie także oddał strzał. Alaniz zmarł na miejscu, napastnik zdołał wysiąść z pojazdu, ale po chwili padł martwy na środku parkingu. Policja szuka Dodge'a Chargera, którym prawdopodobnie odjechał wspólnik napastnika. Na nagraniu widać, jak wściekły mężczyzna, który prawdopodobnie jest bratem ofiary, zaczyna kopać martwego już napastnika. Erasmo Alaniz był drugim mężem Deany Precella. Jej poprzedni mąż także zginął podczas napadu rabunkowego w dwa tysiące siódmym roku. Rodzina rozpoczęła zbiórkę, by pokryć koszty pogrzebu mężczyzny.